Witajcie. piątego grudnia, godzina piętnasta trzydzieści. No niespotykane. Jeszcze jasno jest na zewnątrz, a ja już jestem na Biskupinie. Normalnie jak wyjeżdżam o tej piętnastej pięć z Muchoboru, to najwcześniej udaje mi się tutaj dojechać gdzieś tak w okolicach szesnastej dziesięć, szesnastej piętnaście, a dzisiaj mamy piętnastą trzydzieści. Jaka różnica? Zamiast wyjechać pięć po, wyjechałem za pięć trzecia. Także dziesięć ró-, minut różnicy w wyjeździe, a jak widzicie potworna różnica w przejeździe przez miasto. No i jestem, a dzisiaj wielki dzień, bo dzień, kiedy na półkach wszystkich Biedronek Polski powinien się pojawić Biedromix. I też się pojawił. Także spojrzyjcie na załączony materiał, a potem sobie zobaczymy materiał, gdzie pokazuję, jak w Biedromixie możemy sami dodawać własne przepisy. Przerwa na lunch, więc szybka wycieczka do Biedronki. Trzeba kupić coś do jedzenia, ale przy okazji spojrzeć, czy pojawiła się paleta Biedromixów. I się nie pojawiła. Jak widzicie, jedno, jedyne pojedyncze urządzenie na cały sklep. Także już to dobrze nie wróży. Bo jak widzieliście, konkurencja w Lidlu stoją całe palety. No i zgadnijcie, która firma będzie bardziej skłonna wspierać klientów, rozwijać oprogramowanie, dodawać nowe przepisy. Ta, co sprzedaje pojedyncze urządzenia, czy ta, która sprzedaje je na całe palety. No a tutaj sobie możecie zobaczyć, jak wygląda pudełko z każdej strony. Także urządzenie wygląda bardzo fajnie, podobnie do Lidlomixa. Właściwie mało czym się różnią. No ale właśnie cały ten support to jest to, co wygrywa klienta. Niemniej jednak macie tu informację o możliwości dodawania własnych przepisów, więc za chwilkę Wam pokażę, jak to wygląda w praktyce w aplikacji Hoffena. Więc tu mamy główny panel urządzenia, z tym, że mamy go nie na urządzeniu, ale w naszej komórce, więc klikamy na ten domek tutaj i powinniście zobaczyć ten tutaj z panelem sterującym. Klikamy na te trzy linijki z kropeczkami z lewej strony. Tworzenie przepisów. No i żeby dodać przepis, klikamy na plusik u góry. Ale żeby nie kombinować za bardzo, wybierzmy zdjęcie z galerii. O, proszę bardzo. Zrobiłem przepis pod tytułem plawski kropka p l. Nazwa dania plawski. Spellchecker mi oczywiście E dodał, no ale co, zostawmy. P L i składniki.
Plawski kropka p l to jest czysta słodycz, czyli dajemy kilogram cukru, ale nie obędzie się też bez łyżki dziegciu. Łyżka dziegciu. Aczkolwiek nie wiem, czy tak się pisze. No jak widzicie, składniki dodajemy poprzez kliknięcie z prawej strony tego checkmarka. Przygotowanie, składniki umieścić w misie i mieszać dziesięć sekund. I to też ustawiamy tutaj poniżej. Jeśli temperaturę chcemy zostawić na poziomie pokojowym, to mamy jedynie opcję zostawienia na trzydzieści stopni. Cokolwiek więcej, to po prostu włączymy grzanie. Obroty maksymalne w prawo i jak mówiliśmy dziesięć sekund. I nasz wybór wybieramy też tym checkmarkiem i pojawia się opcja dodania kolejnego kroku. Zamieszaj w lewo. I też zróbmy dziesięć sekund. I tu zmieniamy obroty na lewe. Z tym, że tu mamy już ogranicznik wtedy do trzech obrotów, to znaczy trójki na skali, bo generalnie w lewych obrotach chodzi o to, żeby potrawę mieszać, a nie ją rozdrabniać. I tu też dziesięć sekund. I zatwierdzamy. No i tak możemy sobie dodawać kroki, ale my zostawimy te dwa. No i żeby przepis zapisać, klikamy na tą archaiczną dyskietkę w prawym górnym rogu ekranu, czyli co to jest pięć dwadzieścia pięć cala. I oto mamy nasz przepis na liście. Jak zobaczycie sobie na listę przepisów, nigdzie on nam tutaj nie wchodzi, no bo nie mamy żadnej opcji kategoryzacji i tak dalej, więc wracamy do listy przepisów, klikamy i tak wygląda nasz przepis w urządzeniu. Możemy wystartować. No i działa dalej tak samo jak każdy z pozostałych przepisów. Ale wróćmy na listę. Jedyny mankament dodawania przepisów jest ta lista tutaj, bo jak klikniemy na znak kubła, to niestety przepis nam natychmiast znika bezpowrotnie. O, właśnie tak.
Także na razie to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i widzimy się ponownie wkrótce.